Kiełbaski. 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 Kiełbaski.
Ja.
Kiełbaski. Lubię jeść kiełbaski całymi kilogramami, suszone i wędzone. I gotowe.
Witam was, ja jestem bluemasters. A to jest nasza Penumbra Przebudzenie. Dajemy wróć do gry, bo doszedłem sobie tutaj, gdzie miałem dojść. Do szybu 13. Wchodzimy. Idziemy sobie naprzód. Kurde. To teraz. No nic, nas najwyżej pogrzebią żywcem. Trudno. Hopie, przejmujesz się. Chodź, a nie myśl. Noż ty głupi jesteś. Co teraz mam niby zrobić? Mhm, też wiem, co to znaczy. Pajączki! Zgadłem? Obym się mylił. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O kurde, nie tam. Tam też nie, wolę tutaj. Idę tutaj, cofię się stamtąd. Wolę tu, idę stąd. Uciekam. Won, karaluchu. Jeden ty. O kurde, za dużo was. Za dużo was na mnie. Tu. Tu też nie. Zaraz mnie zabijecie. A ja się zesram ze strachu. Szybko, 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 szybko. Powiedziałby mi ktoś, gdzie mam iść. Bo sam to za bardzo nie wiem. <laughs> Idziemy, a pająków nie ma. A ja jeszcze nie sram ze strachu. Tylko sobie śpiewam, bo się boję. I sądziłem właśnie, że jestem głupi. La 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 la. O. Blokuj to. Hopie. Blokuj. Nie dawaj im wejść. Wszystko, co masz, dawaj tam. Nie chcę z pajączkami się bawić. A to nie będzie za długi odcinek, bo ja dzisiaj akurat za bardzo czasu nie mam. Tak od razu mówię. O.
A skąd mam wiedzieć? I ja tylko w tą grę gram. I sram tylko ze strachu. Ale to spokojnie, nic takiego. O. <laughs> Teraz mnie złapcie. Albo lepiej nie. Mięsko. Co to? Kurde. Racja żywnościowa. Pewnie. O mój Boże, coś kogoś zjadło, tylko kask zostawiło. Suszone mięsko. O, tu coś jest. Pusta kartka. Po chuja mi pusta kartka. Rysować sobie będę. <gasps> Buty! A nie mamy własnych. Nie wiem, nie widać. Nie spadniesz mi na głowę. Nie jestem taki pewien.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, ale martwy przyjaciel
<gasps> Bum.
porozrywane, rozkładające się truchła spożywają.
Tak, Red, tak. Pogadaj sobie. Ja sobie pozwiedzam. Nic. O, flary. Najczęściej ich używam. Nie miotła. Na ile mam flary? Na którym? 8. Szkoda, ich tak rzadko używam. Wiem, czemu ich tak rzadko używam. No. Cofaj, tato. Tak jakby jeszcze chciało, to na wszelki wypadek. Jest tu coś? Cholera! Znowu gadu gadu. Pozdrawiamy moją dziewczynę.
Rury są suche. Całe to miejsce jest martwe. Zebrana woda jest o odcień bardziej brązowa niż powinna. Tu jest jakaś woda? Okej. Tu jest woda! Plum! Nie, nie było plum. Woda przymarzła. Zamarzła. La, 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 la. Ja się stąd wynoszę jak najszybciej. Wczytywanie. Co ja stamtąd takiego dostałem? Nic. Ale dobra, to już będę kończyć odcinek, bo ja nie mam za bardzo czasu, ale następnego spodziewajcie się jutro. Bla, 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 bla. Język mi się plącze, więc komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, pa, pa! Jezu, znowu robal straszy. Ciszej tam, u siebie jestem. Dobra, komentujcie, subskrybujcie itp. itd.